Witamy Państwa na drugiej części. Na briefingu jest z nami Kacper Sezonienko. Cześć, Kacper.
Dzień dobry.
Widzę, że Karolina Jaskulska jest chętna, więc zapraszam do zadawania pytań.
To najpierw zapytam cię o stan twojej rany, bo kibice się zmartwili trochę, jak zobaczyli, że w Turcji po 12 minutach z boiska zeszłaś. Jak zdrowie?
No myślę, że już jest bardzo dobrze, już szwy są zdjęte i mam nadzieję, że do meczu też będę mógł grać bez opatrunku. Wczoraj byłem u fryzjera, niestety nie zakrył tego, ale będzie ok na meczu.
A w Poznaniu jakoś ci w ogóle przeszkadzał ten opatrunek, utrudniał grę? Jak to wyglądało z twojej perspektywy?
Nie, ten opatrunek gdzieś tutaj był tylko i wyłącznie dlatego, że gdy w starciu z przeciwnikiem bym doznał urazu, to żeby ta rana się z powrotem nie otworzyła.
Czujecie, że pewność siebie rośnie? No bo to jednak duża rzecz wygrać u mistrzów Polski 3-1.
No tak, na pewno bardzo dobrze zaczęliśmy tą rundę od zwycięstwa na bardzo ciężkim terenie, gdzie nie udało nam się bardzo dawno zwyciężyć. Aczkolwiek już jesienią te wyniki były naprawdę bardzo dobre i chcieliśmy to podtrzymać i będziemy chcieli to kontynuować.
To jeszcze powiedz mi, przed tym meczem z Cracovią telefon do Dominika Piły może był wykonany? I czy w ogóle czekasz na spotkanie z dawnym kolegą?
No na pewno bardzo fajnie byłoby się znowu zmierzyć na boisku, bo gdzieś w tamtej rundzie to rywalizowaliśmy nawet na stronie, naprzeciwko siebie graliśmy. Telefon był też wykonany, rozmawialiśmy i z tego co wiem, to dziś mają pojawić się w Gdańsku.
No właśnie, John Carver mówił o Cracovii, że z przodu, pomimo tych zmian to Cracovia dalej jest jakościową drużyną, ma bardzo dobrych, technicznych piłkarzy z przodu. Jak ty byś się do tego odniósł też? Jakie byś strony rywali przeanalizował?
No dokładnie, gdzieś na pewno jest kilku bardzo dobrych zawodników, na których musimy uważać, ale tak samo gdzieś grając z Lechem, ci zawodnicy też byli bardzo jakościowi i potrafiliśmy ich wyłączyć z meczu, więc w tym meczu będziemy chcieli zrobić to samo.
To jeszcze ten wątek Dominika pociągnę, bo wy razem chyba na wakacjach byliście teraz nawet.
W tym roku nie, ale rok temu gdzieś byliśmy w trójkę tutaj na wakacjach, więc no, spędzaliśmy razem czasu dużo.
Bo ty dostawałeś już mnóstwo pytań o skrzydło, grę na innych pozycjach, zawsze odpowiadasz, że tam, gdzie trener cię potrzebuje, to tam zagrasz, więc o to nie pytam, ale tak pod względem takim piłkarskim, taktycznym, jak to się zmienia dla ciebie, kiedy jesteś jednak trochę bardziej w osi bramki, jako ten drugi napastnik, jakie masz inne zadania, jeżeli możesz nam to troszeczkę z twojej perspektywy wytłumaczyć.
No gdzieś ta gra na pozycji numer 10 różni się tym właśnie, że jestem bliżej centrum i te sytuacje, mam więcej tych sytuacji, one są stwarzane przez kolegów i I tak jak tutaj nawet z Lechem miałem swoje jedną czy dwie sytuacje, tak gdzieś na tym skrzydle trzeba powiedzmy sobie samemu te sytuacje stwarzać bądź kolegom. Dlatego ta gra na pozycji numer 10 jest tak wygodniejsza, że to koledzy mogą stworzyć ci tą sytuację.
A nie zabrakło ci trochę w Poznaniu takiej pazerności, żeby w jednej i drugiej sytuacji nie podawać, tylko spróbować samemu?
No ciężko powiedzieć, jak gdzieś zobaczyłem od razu kolegę lepiej ustawionego, no to wiadomo, że chciałem mu zagrać, gdzieś patrzę pod kątem drużyny, nie pod swoim.
Chciałem zapytać o grę w tych minusowych temperaturach, jak twój organizm to znosi, czy to jest wyzwanie dla organizmu?
Gdzieś myślałem, że będzie ciężej w Poznaniu, aczkolwiek nie było aż tak bardzo ciężko, gdzieś ta temperatura na boisku nie przeszkadzała, nie wiem jakbym miał stać z boku, no to gdzieś może by było ciężej, a graliśmy i ta temperatura, nie zwracaliśmy na nią uwagę, nie przeszkadzała nam, myślę.
Dziękujemy, Kacper.
Dziękuję.